luksusowo. Bardzo nam miło, dziękujemy za zaufanie, ale że mi w sensie nie na spoko! Za chwilę spotka się z panią nasz architekt, który zaprojektuje płytkę paznokcia. Ale ja nie chcę płytek. Normalnie tips czy coś? Oczywiście, później zaplanujemy design i przejdziemy do aranżacji zdobień. Ale nie potrzeba tej całej oranżerii, to będzie ślub w kościele, więc skromnie. Różowe cekine, błyszczące, długie. I będzie git. Możemy zamontować oświetlenie. No gdzie na paznokciu leda? Ja już będę miała na sukience. Może maczę do picia. A macie różową? Z domieszką poziomek i malin. No to niech już będzie ta ciacia, bo normalnie to ja piję latce. Z różową słonką. Tu ma pani tablet. Proszę wybrać sobie zdobienia. Nie, ja nie muszę. Pani zaznaczy wszystko co różowe. A i jeszcze bym chciała tą depilację meksykańską. Brazylijska chyba. Nie znam, ale teren sama pani wie jaki. No i na ten sam dzień. Zabieg mamy wykonać jednocześnie? Może być. Albo nie. A i moją druchnę też niech pani zapisze. Na to i na to razem, bo ona jest wytrzymała. Prawdziwa przyjaciółka. O, Karyna mnie zapisała na jakieś... O, Karyna mnie zapisała na jakieś zabiegi przed ślubem. Miło z jej strony, przynajmniej tam się zrelaksuje.